Odczytał, zainicjował.
Pani starosta zgodziła się zagrać Królową Wróżek, stąd właśnie ten piękny taki wianek, który specjalnie na tę okoliczność e, jest piękny i tak patrzę, że idealnie komponuje się do stroju.
Wolałabym zaśpiewać, tak. Wszystko to próżne zazdrości wymysły. I każdą razą od początku lata, kiedy się z moich wróżek zbiorę kołem w górach, dolinach, na łąkach wśród lasów, przy kamyczkowym lukowanym źródle lub przy strumyku trzciną bramowanym, aby przy wiatrów świszczących muzyce tańczyć wesoło, ty zawsze kłótniami przerywasz tańce nasze i zabawy. Wiatry też wiedząc, że na próżno grają, mszcząc się, wyssały z mórz mgły zaraźliwe, na ląd poniosły, a ich obfitością w taką urosła dumę lada struga, że swoich brzegów szumiąc wystąpiła. I wokół, i wół na darmo i jarzmo swoje dźwiga. Rolnik się poci, młode bowiem zboże zgniło, nim wrody mogło się doczekać. Bez owiec hurty na zalanych polach, wron stada, bydła tuczą się tu tam. Kręgielnie błotem dzisiaj zapełnione, a powikłane na łąkach chodniki nie zostawiły i śladu po sobie. Całe to mnogie strasznych klęsk potomstwo z naszych wyrosło sporów, naszych kłótni. My ich początkiem, my ich rodzicami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To bardzo nam się podobało, dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo również młodzieży. Dziękuję bardzo.
To wasza ważna inicjatywa, ważny pomysł, uwrażliwienie. Także myślę, że w mieście zostało również zasygnalizowane. Bardzo dobrze społeczeństwo wie, że jesteśmy wrażliwi i na kulturę również.
Bardzo dziękujemy. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku minie okrągła czterysetna rocznica śmierci Williama Szekspira. W związku z tym nasze grono teatralne Zespołu Szkół Technicznych postanowiło pokazać inscenizację Romea i Julii przed Urzędem Miasta w Lipnie, fragment inscenizacji Hamleta w Urzędzie Gminy oraz zaprosiliśmy do współpracy panią starostę, panią Annę Smużewską, która bardzo pięknie wyrecytowała fragment snu Nocy Letniej. Był to fragment Królowej Wróżek. Właśnie znajdujemy się w tej chwili w starostwie. Przed chwileczką mieliśmy okazję wysłuchać inscenizacji. Jest to taka nasza wspólna inicjatywa przybliżająca przede wszystkim postać Szekspira, przypominająca Lipnowianom, iż taka osoba jest bardzo ważna, jest na stałe wpisana w kulturę całej Europy. Mieliśmy okazję przemaszerować przez ulice miasta właśnie w strojach oraz z tabliczkami głównych postaci, które, które, które były głównymi bohaterami tragedii i komedii Szekspira.
Być albo nie być? Oto jest pytanie. Jest li w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy, czy, czy też stawiwszy czoło morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego, umrzeć, zasnąć. I na tym koniec. Gdybyśmy wiedzieli, że raz zasnąwszy, zakończym na zawsze boleści serca i owe tysięczne właściwe naszej naturze wstrząśnienia. Kres taki byłby celem na tej ziemi, najporządniejszym. Umrzeć, zasnąć, zasnąć, może śnić. Tak to rozwaga czyni nas tchórzami. Przedsiębiorczości chorza cera blednie. Pod wpływem wahań miary pełne jędrności, zbite z wysokiej kolei, tracą nazwisko czynu. Ha! Co widzę? Piękna Ofelia, nimfo, w swoich modłach wspomnij o moich grzechach.
Chcielibyśmy w imieniu członków naszego zespołu teatralnego bardzo serdecznie podziękować wójtowi gminy Lipno za udostępnienie nam terenu urzędu, za wysłuchanie naszej inscenizacji oraz za bardzo serdeczne przyjęcie. Bardzo dziękujemy. Dzięki.
No, oczywiście było bardzo miło, że mogliśmy Państwa gościć.
Romeo, czemuś ty jesteś Romeo? Wyrzecz się swego rodu, rzuć tę nazwę. Lub jeśli nie możesz tego uczynić, przysięgnij być wierny mojej miłości, a ja przestanę być z krwi Kapuletów.
Julio, czy mam przemówić, czy też słuchać dalej?
Nazwa twa jest tylko mi nieprzyjazna, boż ty w istocie nie Montekim dla mnie. Bo czy jest Montekim tylko ręką, ramieniem, twarzą zgoła jakąkolwiek?
Jeśli ty mnie kochasz, lepszy kres życia skutkiem ich niechęci.